Bądź ciekaw świata. Nie daj się zbyć byle czym. Musisz się dowiedzieć, co się dzieje. Jak coś się dzieje, to podejdź, zobacz, co się dzieje. Dowiad, dowiaduj się. Czytaj gazety, słuchaj radia, słuchaj programów, oglądaj telewizję, oglądaj, słuchaj programy informacyjne. Nie, nie można się ograniczyć do, do programów muzycznych, bo to jest, no tym dziennikarz musi wiedzieć, co się dzieje wokół niego po prostu. I rozumieć, staraj się zrozumieć, co się dzieje. Słuchaj mądrzejszych, czytaj książki. Książki. Trzeba czytać książki, proszę Państwa. I coś, co pamiętam, sam to odbyłem, to zupełnie osobiste doświadczenie. Kiedyś, <clears throat> jak właśnie tak słuchałem różnych programów informacyjnych, oglądałem, zorientowałem się, że ci wszyscy mądrzy panowie mają zdanie na jakiś temat, prawda? Jest, coś się wydarzyło i ci ludzie to komentują. Więc pomyślałem sobie, że ja też tak będę. I e, no, ćwiczenie było takie, że było jakieś wydarzenie i ja się zastanawiałem, gdyby do mnie podszedł reporter, to co ja bym powiedział, jak ja bym to skomentował? Albo gdybym ja jako dziennikarz, jako komentator miał jakieś wydarzenie skomentować, to co ja bym powiedział od siebie? To wtedy uczy łączenia różnych informacji, żeby się orientować, żeby umieć osadzić jakieś wydarzenie w kontekście po prostu. To trzeba znać konteksty.